Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Gdy Jezus wszedł do Kafarnaum, zwrócił się do niego setnik i prosił go, mówiąc: Panie, sługa mój leży w domu sparaliżowany i bardzo cierpi. Rzekł mu Jezus: Przyjdę i uzdrowię go. Lecz setnik odpowiedział: Panie, nie jestem godzien, abyś wszedł pod mój dach, ale powiedz tylko słowo, a mój sługa odzyska zdrowie. Bo i ja, choć podlegam władzy, mam pod sobą żołnierzy. Mówię temu idź, a idzie, drugiemu przyjdź, a przychodzi, a słudze zrób to, a robi. Gdy Jezus to usłyszał, zadziwił się i rzekł do tych, którzy szli za nim: Zaprawdę powiadam wam, u nikogo w Izraelu nie znalazłem tak wielkiej wiary. Lecz powiadam wam, wielu przyjdzie ze wschodu i z zachodu i zasiądą do stołu z Abrahamem, Izaakiem i Jakubem w Królestwie Niebieskim, a synowie Królestwa zostaną wyrzuceni na zewnątrz, w ciemność. Tam będzie płacz i zgrzytanie zębów. Do setnika zaś Jezus rzekł: Idź, niech ci się stanie, jak uwierzyłeś. I o tej godzinie jego sługa odzyskał zdrowie. Gdy Jezus przyszedł do domu Piotra, ujrzał jego teściową leżącą w gorączce. Ujął ją za rękę, a gorączka ją opuściła. Potem wstała i usługiwała mu. Z nastaniem wieczora przyprowadzono mu wielu opętanych. On słowem wypędził złe duchy i wszystkich chorych uzdrowił. Tak oto spełniło się słowo proroka Izajasza. On przyjął nasze słabości i dźwigał choroby. Oto słowo Pańskie. Bracia i siostry, scena pod dębami Mamre jest bardzo plastyczna, bardzo łatwa do wyobrażenia. Mamy Abrahama, mamy trzech gości, którzy się pojawiają, przychodzą i odbywa się rozmowa. Abraham jest bardzo gościnny, rozmowa jest enigmatyczna. I moi drodzy, z jednej strony mamy jego wielką życzliwość, ponieważ to człowiek, który z otwartym sercem przyjmuje gości i chwali mu się to, dzięki tej gościnności mamy dzisiaj historię zbawienia. To podczas tej sceny pojawiła się obietnica, którą potem Bóg spełnił dzięki wierze Abrahama.
Z drugiej strony zaś to nie jest do końca jego dobry uczynek, ponieważ prawo gościnności jest jednym z podstawowych praw ludzi pustyni. Jest taki społeczny kompromis, ponieważ gdy jesteś na pustyni, bardzo łatwo tam jest stracić życie, jest niebezpiecznie, dlatego jest obowiązek przyjmowania gości, ponieważ nigdy nie wiadomo, kiedy ty będziesz w potrzebie, kiedy ty będziesz czyimś gościem. Czy widzimy z jednej strony pewne prawo, które obowiązywało, z drugiej strony widzimy człowieka, który w tym prawie żyje, ale też spotyka Boga w pewnym przymusie, w pewnym, w pewnym zwyczaju tamtych czasów. W Ewangelii jest bardzo podobna sytuacja. Jest, jest żołnierz, który żyje w pewnym drylu wojskowym, w pewnym porządku i to prawo doprowadza go do spotkania z Jezusem. On żył w tym prawie, w tym, w tym przyzwyczajeniu, nawet był bardzo dobry w tym, ponieważ awansował w rzymskiej armii. Setnik jest to bardzo poważna funkcja. I bracia i siostry, będąc wierny tym swoim zasadom, spotyka Jezusa i Jezus, tak jak ci goście spod dębów Mamre, składa mu pewną obietnicę. On z wiarą odpowiada na to, że to się wydarzy i dzieje się cud. Więc mamy bardzo podobne sceny ludzi, którzy żyją w bardzo konkretnej rzeczywistości, w bardzo prostej rzeczywistości. I zobaczmy, że Bóg objawia się w zadziwiających perspektywach. Z jednej strony mamy starszych ludzi i tak naprawdę mamy tutaj Boga, który mówi o współżyciu starszych ludzi, które będzie owocne tam, gdzie gdzieś jest tabu społeczne, gdzieś gdzie o tym się nie mówi wszystkim, a tymczasem Bóg wchodzi w tą przestrzeń, która gdzieś może pojawia się jakieś rumieńce na twarzy i Bóg się chce objawić w takim bardzo newralgicznym punkcie. Z drugiej strony mamy historię wojska rzymskiego, przecież tak bardzo brutalnego. Pokój rzymski nie był czymś, co było wprowadzone poezją, ale przez bardzo brutalne metody. I przecież Bóg też gdzieś w takich trudnych realiach odnajduje drogę, by stał się cud, by objawić swoją chwałę. Możemy tak jeszcze długo wchodzić w ten kontekst kulturowy, w którym Bóg się nie brzydzi, w który Bóg wchodzi ze swoją mocą, ze swoim błogosławieństwem. I rzeczywiście, jeżeli spotyka się z wiarą, to dzieją się cuda. Bracie i siostro, gdzie masz taką przestrzeń w swoim życiu, gdzie myślisz, że Bóg tam nie może działać?
Może masz trudną sytuację rodzinną, gdzie masz może dzieci, które nie wierzą w Pana Boga, do kościoła nie chodzą i mówisz sobie, nie da rady. Pochłonęły go pieniądze, zarabianie i już do kościoła przestał chodzić. A przecież był ministrantem, proszę księdza. Może pojawiła się choroba, samotność, może planowałeś sobie swój wiek dojrzały po pracy, na emeryturze z kochającą cię osobą, a dzisiaj jesteś sam i żyjesz w takim rozczarowaniu tym, że przecież miało być inaczej. Myślisz sobie, jak, dlaczego mnie tak Boże pokarałeś? Dlaczego tak jest dzisiaj? Możemy pokazywać jeszcze wiele takich bardzo konkretnych, trudnych sytuacji i dzisiaj chcę Ci obiecać, tak jak słyszymy dzisiaj w Słowie, że Pan Bóg chce do Ciebie przyjść, do tej trudnej sytuacji z obietnicą, że mi uwierzysz, stanie się cud. Ale nie taki cud, jak Ty chcesz. Abraham tylko i wyłącznie, nie oceniając go w żaden sposób, ale patrząc prawnie, potrzebował dziedzica dla swojego majątku. Chciał spełnić pewien kulturowy przymus do tego, żeby mieć dzieci, bo to było znak, to był znak bogactwa, pewnego błogosławieństwa. Ten Rzymianin chciał, żeby wszystko w jego gospodarstwie się kręciło, żeby było, żeby był porządek, żeby nie było problemów. Lepsze bądź gorsze motywacje. Jezus tego nie ocenia. Przychodzi z obietnicą, że przyjdzie i będzie skutecznie działał. I bracie i siostro, jest taka możliwość, że Bóg może przyjść i uczynić cud. Ale jest pytanie do twojego i mojego serca, czy się na to otwieramy. Dzisiaj czcimy Maryję jako tą, która jest nieustającą pomocą. Skąd się wzięła? Skąd się wziął ten tytuł w niej? Dlatego, bracia i siostry, że otworzyła się na obietnicę, że choć jest człowiekiem, to może być dla każdego, kto do niej przyjdzie, miejscem, gdzie spotka Boga, bo nieustającą pomocą jest Bóg. I my widzimy w Maryi Boga, który nieustannie pomaga właśnie przez jej ręce, przez matczyne serce. Maryja otworzyła się na obietnicę, że przez nią też Bóg będzie mógł działać wielkie cuda. I jak to się stanie? Moc Najwyższego, czy Duch Święty stąpi na nią i stanie się taką przestrzenią nieustającej pomocy. Czy wierzysz, że Bóg może też przy twojego serca i ty możesz stać się miejscem, gdzie się będzie objawiał, taką jego świątynią tutaj na ziemi?
Miejscem, gdzie ludzie doświadczają Bożej obietnicy, Bożej miłości.